Dziejami ludzkości, to przecież nie sposób nie dojrzeć, że jest w tym wszystkim sens. Tak jak sens jest w chorobie. W tej strasznej chorobie, od której, jak sama pani mówi, ludzie uciekają od jej nazwy, która jest w naszym społeczeństwie naturalnie tematem, którego się nawet nie dotyka. Samo słowo rak wiąże się z co najmniej niechęcią, a bardzo często też wiąże się z takim odruchem wręcz odrazy, z poczuciem gorszości.
Jest Pani filarem poradni psychoonkologicznej. Czy zdarzają się takie sytuacje, że sami wolontariusze przychodzą do Pani z prośbą o wsparcie, o pomoc, gdzie nieraz może załamują ręce i mówią, co ja mam dalej mówić temu człowiekowi?
Tak się zdarza dosyć często. Bardziej są to rozmowy telefoniczne, ponieważ mamy taki przecież znikomy wręcz dostęp do samej poradni. Tutaj nie sposób się spotykać z wolontariuszami w takim wymiarze, w jakim to byłoby pożądane, więc to są długie wieczorne telefoniczne rozmowy, omawianie każdej sytuacji, która była czy trudną sytuacją, czy niepewną dla wolontariusza. Słuchaj, ta pacjentka zachowywała się tak i tak, ja nie jestem pewna, czy ja akurat niedobrze zareagowałam, więc omawiamy wszystko. No ma to taką postać superwizji. I takim prawdziwym filarem wolontariatu jest Sylwia Rochowicz. To jest dziewczyna, która sama chyba 8 lat temu pokonała raka i ona pierwsza tę bardzo skądinąd trudną ścieżkę w szpitalu, ścieżkę związaną z obawami związanymi z nami, z poradnią. No przecież wszystko to jest nowe, nikt nie ma żadnych doświadczeń w tej dziedzinie, nie wiadomo, do czego to wszystko odnieść, nie ma punktu odniesienia, no więc nie wiadomo, po co w ogóle tutaj te dziewczyny z tej poradni przychodzą, no jeszcze nam tutaj zaszkodzą. No. No i tak to było w marcu i Sylwia dzielnie jako jedyna przechodziła, jako jedyna w znaczeniu pierwsza, przechodziła te wszystkie kłody, przeskakiwała, mijała i tak dalej. I tak sobie świetnie poradziła. No teraz już cała grupka do szpitala wolontariuszy chodzi. I tak sobie świetnie poradziła, że dzwonią do niej i lekarze, i siostry oddziałowe z prośbą o pomoc. Więc to jest, myślę, że poza samym faktem, że poradnia w ogóle w tej postaci przetrwała dzięki temu, że szpital, czy mówiąc poprawnie, Powiatowe Centrum Zdrowia wzięło na swoje barki cały ciężar finansowy związany z działalnością, z utrzymaniem poradni, to myślę, że to jest chyba najważniejszy sukces. To, że pacjenci, którzy też raz w tygodniu spotykają się tutaj <clears throat> na takich zajęciach terapeutyczno-psychoedukacyjnych i jednocześnie też tworzą grupę wsparcia, że oni bardzo swobodnie o swoim raku mówią. Oni się nawet trochę z tego śmieją, jakiś tam, no to jakiś rak, nieważne, ale to, o czym zaczęłam wcześniej mówić, że choroba ma sens, to właśnie stało się, to odkrycie stało się udziałem tych naszych pacjentów. Każdy z nich odkrył, że dzięki chorobie to ja teraz mogę robić różne rzeczy, na które wcześniej nie było czasu albo których wcześniej nie dostrzegałem i one były gdzieś tam pochowane w kątach, czekały na swoją kolej, raczej z takim zapewnieniem, że się pewnie nie doczekają. A sprawy najważniejsze, to ja teraz mogę powiedzieć moim bliskim, nie, nie zrobię tego. Zróbcie sami, bo jestem zmęczona, wracam z chemioterapii, teraz będę spać przez 12 godzin. A wy sobie musicie poradzić. Więc takie powolne odkrywanie tego, co nazywamy takimi pozytywnymi skutkami ubocznymi choroby, więc można by ująć w jednym zdaniu. Choroba, ta ciężka choroba, choroba nowotworowa, daje człowiekowi szansę dokonania zmiany. Zmiany w zewnętrznym życiu. Zmiany w samym sobie. Przyjrzenia się, w co tak naprawdę ja wierzę w znaczeniu takim bardzo szerokim. Czy ja wierzę w to, że wyzdrowieję? Jakie są moje przekonania, mówiąc inaczej? Wierzę w to, że wyzdrowieję, czy wierzę w to, że umrę? Więc wiadoma sprawa, że zrealizuje się to wszystko, w co człowiek wierzy. Jeśli wierzę w to, że może wyzdrowieję, to zrobię wszystko, co rozumiem, że mogę zrobić, żeby wyzdrowieć. Jeżeli głęboko mam schowane takie fundamentalne przekonanie. Pan Bóg mnie ukarał za to, że jestem do niczego, bo mam złe zdanie o sobie, bo 50 lat paliłem papierosy, bo nie byłem dobry dla swojej żony, bo i tak dalej, i tak dalej. No więc wiadoma sprawa, że rak jest karą. Więc jeżeli jest karą, to szansy na to, żeby zacząć zdrowieć, przecież nie ma. Jeżeli mamy mówić o <clears throat> takim Pełnym procesie współpracy z lekarzami w procesie leczenia i zdrowienia, to musi się to wszystko odbywać na fundamencie nadziei, że może wyzdrowieję. W każdym razie wszystko zrobię, żeby tak się stało. Na fundamencie wiary są we mnie takie zasoby, do których wszystko znowu zrobię, żeby do nich sięgnąć. Przecież naturą człowieka jest zdrowie, nie choroba.